Hej, tu Kitty Official, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Kitek mnie tu podrapał. Bo chciałam tylko odsunąć kanapę, żeby on stamtąd wylazł, bo on jest w kanapie. Wyłaź, koteł. Ja tu będę stać i czekać. Równie dobrze mogę nagrać spodni.
I've been looking for a while, been searching for a sign, been trying to ignite.
O, o, o! Ej, no kto tu wylazł wreszcie?
I've been chasing high and low, not knowing where to go.
Sorki, Kitek za tą miętkę.
This could be a bumpy ride.
On mnie tu podrapał.
When you fail all the way, what you do, what you do? Fade away, hate to say. So what you do, what you do?
On tutaj stoi.
Rising up, louder, louder, turn it up higher, higher. When you fail all the way, what you do, what you do?
Sobie tu stoję. Dobra, odwraca się.
What you do, what you
Wcześniej był zielony, a teraz niebieski. Wejdź, wejdź tu, wejdź tu, wejdź tu do podnóżka.
What you do, what you do?
Wejdź tu pod podnóżkę, szybko tu, o, jest.
What you do, what you do?
On tam wlazł i chciałam go tam, wiecie, zablokować, żeby nie mógł wyjść, ale jak przykryłam tylko o tym czymś, to od razu wylazł.
You don't wanna be alone, hiding in a safety zone. Tell me what is on your mind. Yeah, you with your head up in the clouds.
W koszyku on rozsypał kocimiętkę.
Won't you hang on and be proud? So come on and light the stars.
Jeszcze tego nie wywąchał. O, widzicie? Te plamki to jest kocimiętka. Tam jest jej tak dużo, o tu.
When you fail all the way, what you do, what you do?
O tu widzicie? Rozsypał.
Fade away, hate to say. So what you do, what you do?
Grzechotnik jakiś rzechocze tą piłeczką.
Rising up, louder, louder, turn it up higher, higher.
Tą niebieską, z piórami. Ła!
When you fail all the way, what you do, what you do?
Słodziak z niego, ale jak on wchodzi do kanapy, to raczej drań.
What you do, what you do? What you do, what you do?
O, on sobie tu stoi o tak.
What you do, what you do?
Nie no, on się nie trzyma na pewno już. Tylko... <laughs> No kurczę.
Look at me, look at me.
<laughs>
I run free making dreams. If you want it, you take it. Now you might not lullaby singing.
Ciekawe. To jest całe w kociej miętce. A mój palec tak ty.
When you fail all the way, what you do, what you do? Fade away, hate to say.
O, teraz będzie tu leżał.
So what you do, what you do? Rising up, louder, louder, Turn it up higher, higher.
Wiedziałam, że on mnie chce ugryźć.
When you fade all the way. What you do, what you do?
<laughs>
What you do, what you do?
Słodziak. Ej! Skarpetę podrapał, ale nie mnie na szczęście. <laughs> Pamiętacie jeźdźca, mam nadzieję. Konie są tak średnio bezpieczne przy kitku. Bo już raz próbował mi zjeść mojego ulubionego, Astrę. Jedną ręką ciężko to się zapina. Zapięłam. No. Co, koteł, się gapisz? No co? Jeszcze będzie mi właził pod szafkę. Ja go spod szafki już nie wyciągnę nigdy. O, jest w kocimiętce. Tu ma paprok kocimiętki, łaj. Jakoś mało co macha tym ogonem. Bo zawsze on macha tak mocno. Jezu, Kitty! Co ty zrobiłeś? Rozsypał kocimiętkę. O, patrzcie. Włazi pod szafkę normalnie. Co za kot. I przekręca koszyk. Mam nadzieję, że mnie znowu nie podrapie. O. I teraz będzie stał pod drzwiami, a masz kotę. <laughs> Fajne łóżko, Kitek. Odkryłeś Amerykę. Podłoga! On jest o to oparty. Jak ja to odsunę, to on się przewróci. Warto by było spróbować. On chyba wtedy ucieknie, więc nie.
Aj, ja nie umiem rzucać. Oj, w nos go trafiłam. Lubisz przecież myszę, Kitty. Przecież lubisz myszę, no koteł. Czekajcie. Z góry będę. Z góry będę, bo to jest bezpieczniej. Albo nie, albo nie. Zaraz wracam. Okej. Dobra. Mam o taką mysz. On ją lubi gryźć i patrzcie na to. To jest na długim sznurku. O, ta mysz się zaplątała. Ona jest teraz do góry nogami. To nie szkodzi. Oj, biedna myszka. No go nie dosięgnę cię, bo to jest taki długi sznurek. Ech. Biedna myszka. Czekajcie, przedstawienie. Cześć, pani myszu. Jestem do góry nogami. Pomożesz mi? Jak odwiążesz z siebie ten sznurek, to tak. Zapłacisz mi za to. To jest mój sznurek. A. O. Komuś się chyba spodobał mój teatrzyk. Dogodne to oparcie. Nie, nie włazisz pod szafkę. Trochę nudzi mi się. Pa, pa.